Dla Was bezpośredni przekaz z lotniska. Adam Gadarski, Boeing 777.
Tak jest.
Pokaż Boeinga. Jest.
Zaraz wsiadam.
Załóż maskę. Mask on.
Mam założoną cały czas.
Jak my lecieliśmy, to był taki troszeczkę zniewieściały pan, z całym szacunkiem, nie? I on tak pokazywał. <laughs> Może też trafisz na niego. Może wraca, ale był bardzo sympatyczny, nie?
Może trafię.
Nie, bardzo sympatyczny był pan, urodzony steward. Urodzony steward. A Adaś jedzie dopilnować wszystkiego na miejscu. Najważniejsze 10 dni w jego życiu jest teraz. Znaczy nie licząc życia prywatnego, nie będziemy porównywać,
Tak jest, tak jest. Oczywiście, tego nie wliczamy.
żeby żony się nie obraziły i dzieci, nie? Pozdrawiamy żony i dzieci. Oglądajcie nas, będziecie na bieżąco.
Pozdrawiamy.
Połączymy się z Adamem w dniu otwarcia. Pokażę wam insight, jak to wygląda.
Tak jest.
Ja nagrywałem nielegalnie, zobaczycie to też niedługo. Jak jeszcze nie można było w social media, ale nagrałem. Mam nadzieję, że nie dostaniemy kary od szejka. Jak zobaczymy. Trzymamy kciuki, Adaś.
Do zobaczenia na miejscu.
W najgorszym wypadku zamiast polskiego jedzenia będziemy dawać koftę i hummus, bo to można kupić.
Jakoś sobie poradzimy, na pewno.
Łączymy się, jak przylecisz.
Tak jest. Ja wsiadam do samolotu, bo już mi tutaj bramkę zamykają. Czołem, cześć.
Nara.
Hej.